In Luke eleven, forty-seven to forty-eight, Jesus rebukes the forefathers of the scribes and the Pharisees.
W Łukasza jedenaście, czterdzieści siedem do czterdziestu ośmiu Jezus gani przodków uczonych w piśmie i faryzeuszy. Cytat.
Quote, Woe to you, for you build the tombs of the prophets, and it was your fathers who killed them.
Biada wam, bo budujecie grobowce proroków, a wasi ojcowie ich pozabijali.
So you are witnesses and approve the deeds of your fathers, because it was they who killed them, and you build their tombs.
Doprawdy świadczycie, że pochwalacie uczynki waszych ojców. Oni bowiem ich pozabijali, a wy budujecie ich grobowce.
End quote.
Koniec cytatu.
Here, Jesus is affirming it was the spiritual ancestors of the scribes and the Pharisees who murdered the Old Testament prophets, not the scribes and Pharisees themselves.
Tutaj Jezus zatwierdza, że to duchowi przodkowie uczonych w piśmie i faryzeusze byli tymi, którzy zamordowali starotestamentowych proroków, nie uczeni w piśmie i faryzeusze sami w sobie.
In the parallel passage of the same story in Matthew twenty-three thirty-one, Jesus is even more explicit.
We fragmencie paralelistycznym tej samej historii w Mateusza dwadzieścia trzy trzydzieści jeden Jezus jest nawet bardziej wyraźny.
Quote, So you testify against yourselves that you are sons of those who murdered the prophets.
Cytat. A tak sami sobie wystawiacie świadectwo, że jesteście synami tych, którzy pozabijali proroków.
End quote.
Koniec cytatu. Jezus przechodzi do tego, by stwierdzić w Łukasza jedenaście pięćdziesiąt do pięćdziesiąt jeden.
Jesus goes on to state in Luke eleven fifty to fifty-one, quote, So that the blood of all the prophets shed since the foundation of the world may be charged against this generation, from the blood of Abel to the blood of Zechariah, who was killed between the altar and the house of God.
Cytat. Aby dopomniano się od tego pokolenia krwi wszystkich proroków, która została przelana od założenia świata. Od krwi Abla aż do krwi Zachariasza, który zginął między ołtarzem a świątynią.
Yes, I tell you, it shall be charged against this generation.
Doprawdy, mówię wam, dopominać się będą od tego pokolenia.
End quote.
Koniec cytatu.
By saying you, Jesus is not saying the scribes and the Pharisees murdered Zechariah, but they were guilty by association because they approved of their forefathers murdering the prophets, since they built their tombs.
Przez mówienie wy, Jezus nie mówi, że uczeni i faryzeusze zamordowali Zachariasza, ale byli winni tego przez związek, ponieważ zatwierdzili swoich przodków, którzy ich zamordowali, skoro zbudowali grobowce.
However, Matthew twenty-three thirty-five reads, Zechariah the son of Berechiah, which some assume Jesus is asserting this is the last murdered prophet of the Old Testament era, Zechariah, the father of John the Baptist.
Jednakże Mateusza dwadzieścia trzy trzydzieści pięć stwierdza Zachariasz, syn Barachiaha, o czym pewni zakładają, że Jezus zakładał tutaj ostatniego zamordowanego proroka ery Starego Testamentu, Zachariasza, ojca Jana Chrzciciela.
Yet, E W T N, the Global Catholic Network, conceded the last murdered Old Testament prophet was John the Baptist, not Zechariah, his father.
A mimo to E W T N, Global Catholic Network, przyznaje, że ostatnim zamordowanym prorokiem Starego Testamentu był Jan Chrzciciel, a nie jego ojciec Zachariasz.
So why does Matthew add the son of Zechariah while Luke omits it?
Więc dlaczego w Mateusza jest dodane Zachariasz, syn Barachiaha, podczas gdy Łukasz to pomija? Czy był to patronim w oryginalnych manuskryptach?
Was this patronym in the original manuscript, or was it a later interpolation added to or changed from the original?
Lub czy była to późniejsza wstawka, dodana do lub zmieniona z oryginalnego tekstu?
The footnote for Matthew twenty-three thirty-five in the English Standard Version of the Bible reads, some manuscripts omit the son of Berechiah.
Przypis do Mateusza dwadzieścia trzy trzydzieści pięć w Biblii English Standard Version, E S V, stwierdza: pewne manuskrypty pomijają syn Bachariasza.
Although it reads some manuscripts omit it, there's evidence in the early church era that this may be a valid claim that it was not part of the original text.
Pomimo że to stwierdza, pewne manuskrypty to pomijają, jest dowód z ery wczesnego Kościoła, że może być to prawowiernym twierdzeniem, że to nie było częścią oryginalnego tekstu.
In his commentary on Matthew twenty-three thirty-five, Jerome writes, quote, others want this Zechariah to be the one who was killed between the sanctuary and the altar by Joash, king of Judea, as the history of reigns narrates, or kings recorded in Second Chronicles.
W swoim komentarzu o Mateusza dwadzieścia trzy trzydzieści pięć Hieronim napisał: Inni chcą, by ten Zachariasz był tym, który został zabity między świątynią a ołtarzem przez Joaza, króla Judy, jak mówi narracja historii panujących lub królów, opisana w drugiej Kronik.
But one should observe that that Zechariah was not the son of Berechiah, but the son of Jehoiada the priest.
Ale powinno się zaobserwować, że Zachariasz nie był synem Barachiasza, ale synem Jehojady, kapłana.
Since then, not only do we have Zechariah, but also the place of the killing is in agreement.
Skoro więc nie tylko mamy to, że był Zachariaszem, ale także zgodne jest z tym miejsce jego zabicia, musimy zapytać, dlaczego jest zwany synem Barachiasza, a nie Jehojady.
We need to ask why he is called the son of Berechiah and not of Jehoiada.
Barachiasz znaczy błogosławiony Pana w naszym języku, a hebrajskie imię kapłana Jehojady podkreśla sprawiedliwość.
Berechiah means blessed of the Lord in our language, and the Hebrew name of the priest Jehoiada signifies righteousness. In the gospel that the Nazarenes use, in place of son of Berechiah, we have found it written, son of Jehoiada.
W Ewangelii, którą używają Nazareńczycy, w miejscu syn Bachariasza jest napisane syn Jehojady.
In his work, The Blood from Abel to Zechariah in History of Interpretation, Edmund Gallagher writes, quote, there seem to be four reasons why Jerome favors this Zechariah.
W swojej pracy Krew od Abla do Zachariasza, historia interpretacji, Edmund Gallagher napisał: wydają się być cztery powody tego, dlaczego Hieronim sprzyja, że jest to ten Zachariasz.
First, the location of the death offers strong support.
Po pierwsze, lokacja śmierci oferuje silne wsparcie. Po drugie, imię Zachariasz pasuje.
Second, the name Zechariah provides a match. Third, Jerome successfully devises an explanation for the variant patronyms.
Po trzecie, Hieronim daje pomyślne wyjaśnienie dla wariacji patronimu, że nie sprawia to żadnego problemu,
They present no real difficulty because Jehoiada and Berechiah mean similar things in Hebrew.
ponieważ Jehojada i Barachiasz znaczą w języku hebrajskim podobne rzeczy. Po czwarte, Hieronim ponownie stosuje swoją znajomość hebrajskiego do poinformowania swoich czytelników, że Ewangelia Nazareńczyków, napisana po hebrajsku, zawiera poprawny patronim dla Zachariasza.
Fourth, Jerome again employs his knowledge of Hebrew to inform his reader, readers that the Gospel of the Nazarenes written in Hebrew contains the correct patronym for Zechariah. He implies that this version of the Gospel may contain the original reading.
On implikuje, że ta wersja Ewangelii może zawierać oryginalne brzmienie.
Thus, Jerome favors this view not only because it makes sense and absolves him from relying on traditions preserved only in the Apocrypha, as Origen and Priscillian had before him, but also because it provides the opportunity in multiple ways of displaying his expertise in Hebrew and its usefulness for exegesis, end quote.
Zatem Hieronim sprzyja temu poglądowi nie tylko dlatego, że ma sens i chroni go przed poleganiem na tradycjach, które są zachowane tylko w apokryfach, jak wcześniej u Orygenesa i Pryscyliana, którzy zrobili to przed nim, ale także dlatego, że zapewnia to sposobność, na wiele sposobów, ukazania ekspertyzy jego hebrajskiego i przydatności tego w egzegezie. Koniec cytatu.
The Gospel of the Nazarenes was originally written in Hebrew in the second century.
Ewangelia Nazareńczyków została oryginalnie spisana po hebrajsku w drugim wieku.
Epiphanius of Salamis wrote to the Ebionites in the fourth century, quote, they call it, that is, the Gospel of the Nazarenes, the Gospel according to the Hebrews.
Epifaniusz z Salaminy pisał do Ebionitów w czwartym wieku. Nazywają to, to jest Ewangelię Nazareńczyków, Ewangelią według Hebrajczyków, bo prawdą jest, że Mateusz jest jedynym z autorów Nowego Testamentu, który opublikował jego Ewangelię i głoszenie w hebrajskim języku i hebrajskich literach.
For the truth is that Matthew is the only one of the New Testament writers who published his gospel and preaching in the Hebrew language and Hebrew characters, end quote. Papias of Hierapolis, writing in the first century, conceded, quote, Matthew compiled the sayings of Christ in the Hebrew language, end quote.
Papiasz z Hierapolis, pisząc w pierwszym wieku, przyznaje: Mateusz skomponował słowa Chrystusa w hebrajskim języku.
Jerome, agreeing with both Epiphanius and Papias, wrote, quote, Matthew, also called Levi, was the first who composed the gospel of Christ, and for sake of those who believed in Christ among the Jews, wrote it in the Hebrew language and letters.
Hieronim, zgadzając się zarówno z Epifaniuszem i Papiaszem, napisał: Mateusz, także zwany Lewi, był pierwszym, który skomponował Ewangelię Chrystusa i z powodu tych, którzy wierzyli w Chrystusa, pośród Żydów, spisał ją w hebrajskich literach i języku. Co więcej, hebrajska kopia jest do dziś zachowana w bibliotece Cezarei.
Moreover, the Hebrew copy is to this time preserved in the library of Caesarea, end quote.
Koniec cytatu. W swoim komentarzu o Ewangelii Mateusza Hieronim napisał, cytat: w Ewangelii, którą używają Nazareńczycy, zamiast syna Bachariasza znajduję, że jest napisane syn Jehojady.
In his commentary on the Gospel of Matthew, Jerome writes, quote, in the Gospel of the Nazarene, which the Nazarenes use for the son of Berechiah, I find written the son of Jehoiada, end quote.
Tutaj Hieronim odnosi się do Mateusza dwadzieścia trzy trzydzieści pięć, którą on, Epifaniusz i inni potwierdzają, że zostało to napisane oryginalnie po hebrajsku i wliczało to frazę syn Jehojady zamiast syn Barachiasza.
Here, Jerome is referring to Matthew twenty-three thirty-five, which he, Epiphanius, and others affirmed was written originally in Hebrew and included the phrase, son of Jehoiada, instead of the son of Berechiah.
Pod artykułem o Ewangelii Nazareńczyków na early christian writings kropka com
Under the article on the Gospel of the Nazarenes on early christian writings dot com, the commentary on Matthew twenty-three thirty-five reads, there can be no doubt that Jerome replaced this name with Berechiah, for it was clearly in the Hebrew original as Jehoiada, end quote.
komentarz Mateusza dwadzieścia trzy trzydzieści pięć stwierdza: nie może być żadnej wątpliwości, że Hieronim zastąpił to imię z Barachiaszem, gdyż było jasne, że w oryginalnym tekście hebrajskim był to Jehojada.
This explains why the Vulgate reads the son of Berechiah instead of the son of Jehoiada, which was the original reading in Hebrew of Matthew twenty-three thirty-five, according to Jerome, Epiphanius, Origen, Priscillian, and Papias.
To wyjaśnia, dlaczego Wulgata stwierdza syn Bachariasza zamiast syn Jehojady, które było oryginalną wersją hebrajską Mateusza dwadzieścia trzy trzydzieści pięć, według Hieronima, Epifaniusza, Orygenesa, Prisciliana i Papiasza.
In his commentary on Matthew twenty-three thirty-five, the seventh to eighth century Christian scholar Peter of Laodicea, who was likely the bishop there, said of Zechariah the son of Jehoiada, quote, for he was of two names, end quote.
W swoim komentarzu Mateusza dwadzieścia trzy trzydzieści pięć siedmio- i ośmiowieczny chrześcijański uczony Piotr Laodycejski, który prawdopodobnie był tam biskupem, powiedział o Zachariaszu, synu Jehojady, że był on dwóch imion.
John Calvin writes in his Harmony of the Evangelists, quote, there is no absurdity in supposing that Zechariah's father Jehoiada received, in token of respect, the surname of Berechiah, because having throughout his whole life defended the true worship, he might justly be pronounced to be the blessed of God.
Jan Kalwin napisał w jego Harmonii Ewangelistów: nie ma żadnego absurdu w zakładaniu tego, że ojciec Zachariasza Jehojada otrzymał z powodu szacunku nazwisko Barachiasz, ponieważ przez całe swoje życie broniąc prawdziwego uwielbienia, może być sprawiedliwie ogłoszony, będącym błogosławionym Bożym.
But whether Jehoiada had two names, or whether, as Jerome thinks, there was a mistake in the word, there can be no doubt as to the fact that Christ refers to the impious stoning of Zechariah, which is recorded in Second Chronicles twenty-four, verses twenty-one to twenty-two, end quote.
Ale to, czy Jehojada miał dwa imiona, lub czy, jak myśli Hieronim, to słowo jest błędne, nie może być żadnej wątpliwości co do faktu tego, że Chrystus odnosi się do tego bezbożnego ukamienowania Zachariasza, które jest odnotowane w drugiej Kronik dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Koniec cytatu. To były cztery punkty, które Hieronim poczyniał w swoim komentarzu odnośnie Mateusza dwadzieścia trzy trzydzieści pięć.
These are the four points that Jerome was making in his commentary on Matthew twenty-three thirty-five. One, Jesus affirms the method of Zechariah's death found in Second Chronicles.
Po pierwsze, Jezus zatwierdza metodę śmierci Zachariasza, znajdującą się w drugiej Kronik. Po drugie, imię Zachariasz jest takie same.
Two, the name Zechariah is the same. Three, Jerome explains the difference in patronyms.
Po trzecie, Hieronim wyjaśnia różnicę w patronimach.
Son of Berechiah versus son of Jehoiada have similar meanings in Hebrew, blessed and righteousness.
Syn Bachariasza wobec syna Jehojady, że mają podobne znaczenia w języku hebrajskim, błogosławiony i sprawiedliwy. I po czwarte, oryginalny tekst hebrajski posiada Jehojada, nie Barachiasz, jak wspomina Hieronim.
And four, the original Hebrew has Jehoiada, not Berechiah, mentioned by Jerome and later being changed to Berechiah, likely by Jerome himself.
I to zostało później zmienione do Barachiasz, prawdopodobnie przez samego Hieronima. Implikacje oryginalnego tekstu Mateusza dwadzieścia trzy trzydzieści pięć jako Zachariasz, syn Jehojady, jest to, że Jezus nie mógł adresować tutaj morderstwa chronologicznych proroków ery Starego Testamentu.
Implications of the original reading of Matthew twenty-three thirty-five as Zechariah the son of Jehoiada is that Jesus could not have been addressing the murder of the chronological prophets in the Old Testament era, despite Jesus saying all of the prophets, since that would end with the murder of John the Baptist.
Pomimo tego, że Jezus mówi wszyscy prorocy, skoro wtedy to skończyłoby się wraz z zamordowaniem Jana Chrzciciela. I Jezus nie mógł adresować proroków zamordowanych chronologicznie w Biblii hebrajskiej, skoro wtedy byłby to Uriasz, syn Szemaja, z Jeremiasza dwadzieścia sześć, dwadzieścia, dwadzieścia trzy,
And Jesus couldn't have been addressing the prophets murdered chronologically in the Hebrew Bible, since that would have been Uriah the son of Shemaiah in Jeremiah twenty-six verses twenty to twenty-three, who was murdered after Zechariah the son of Jehoiada.
który został zamordowany po Zachariaszu, synu Jehojady.
Nor could Jesus have been prophesying a Zechariah who would be murdered after he spoke, since he was addressing the past.
Ani Jezus nie mógł prorokować o Zachariaszu, który zostałby zamordowany po tym, gdy to powiedział, skoro on odnosił się do przeszłości. Zamiast tego, niezależnie od tego, czy oryginalnym tekstem było Zachariasz, syn Bachariasza, czy Zachariasz, syn Jehojady, czy po prostu Zachariasz, Jezus adresował wszelką przelą krew wszystkich proroków, rozpoczynając od pierwszego odnotowanego zamordowanego proroka w pierwszej księdze hebrajskiego kanonu, Księdze Rodzaju, do ostatniego zamordowanego proroka, odnotowanego w ostatniej księdze hebrajskiego kanonu, drugiej Kronik, gdzie Jezus nie tworzył kanonu, ale odnosił się do kanonu, który już został ustanowiony przed nim.
Rather, whether the original reading was Zechariah the son of Berechiah, Zechariah the son of Jehoiada, or just Zechariah, Jesus was addressing all of the shed blood of all of the prophets, beginning with the first murdered prophet recorded in the first book of the Hebrew canon, Genesis, to the last murdered prophet recorded in the last book of the Hebrew canon, Second Chronicles, which Jesus wasn't creating a canon, but referencing one that had already been settled before he was born.
For an alternative explanation for the rabbinic name conflation argument advanced by Z H Chayes for why Matthew twenty-three thirty-five reads the son of Berechiah, and Doctor Michael Rydelnik's explanation in his book, The Messianic Hope, why Second Chronicles specifically is the last book of the Hebrew Bible instead of the last chronological book like Nehemiah or the last book accepted into the canon like Ecclesiastes or Esther, click the links in the description below or the windows on this screen.
Dla alternatywnego wyjaśnienia argumentu rabinicznego złączenia imion od autora Z H Chayesa i tego, dlaczego Mateusza dwadzieścia trzy trzydzieści pięć stwierdza syn Bachariasza i dla wyjaśnienia doktora Michaela Rydelnika w jego książce Mesjańska Nadzieja tego, dlaczego druga Kronik konkretnie jest ostatnią księgą hebrajskiej Biblii, zamiast ostatniej chronologicznej księgi jak Nehemiasza lub ostatniej zaakceptowanej księgi do kanonu, jak Koheleta czy Estery, kliknijcie na linki poniżej w opisie lub na ekranie.